Porządkowa w pracy.
Cześć, jestem Dawid.
Co robicie?
Sprzątamy!
Staramy się. Jakoś ogarnąć.
Starajcie się tak dalej.
Ej, gdzie jest mój zegarek? Marysia?
Dobrze, usłuchuję.
Ej,
Szczęść Boże.
Wizytacja duszpasterska.
Niech żyje, żyje nam! Hej! 100 lat, 100 lat,
Niech żyje, żyje nam!
Hej! Jeszcze raz! Jeszcze! Niech żyje, żyje nam! Niech żyje nam! Pomyślności nigdy nie zagaśnie, nigdy nie zagaśnie, a kto z nami nie zna.
Pomodli się. Zaśpiewa, niech się pod stół skryje.
100 lat, 100 lat, 100 lat, 100 lat, niechaj żyje nam. Hej! 100 lat, 100 lat, 100 lat, 100 lat, niechaj żyje nam.
Hej! Niech żyje nam!
Niech żyje nam! Zdrowiu, szczęściu, pomyślności, niechaj żyje nam.
Hej! Niech żyje nam! Niech żyje nam! Zdrowiu, szczęściu, pomyślności, niechaj żyje nam! I jeszcze raz! 100 lat, 100 lat, niech żyje nam! 100 lat,
Ciszej, bo tutaj ludzie mieszkają nad nami.
100 lat, niech żyje nam! I jeszcze raz! I zdrowia, i szczęścia, i błogosławieństwa.
Przez
Życzymy, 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 życzymy. I zdrowia, i szczęścia, i błogosławieństwa przez ręce Maryi.
Już?
I zdrowia, i szczęścia, i błogosławieństwa przez ręce Maryi.
Niech żyje nam, niech żyje nam, niech żyje długie lata.
Teraz moje życzenie.
100 lat, 100 lat, niechaj żyje nam.
Jesteś gotowa?
No nie wiem, które wybrać.
Przyniosę kilka świeczek, co?
A, B, C, D.
Raz, dwa, trzy.
Wybierz B.
To.
Wybierz B.
Brawo! Najlepszego.
Teraz będzie
Tylko
Nasza miłość.
Se posiedzimy.
I zwróciliście mi uwagę, nie miałem świadomości, że co chwilę mówię se.
Jedyny minus, który znaleźliśmy.
A teraz już wiem, że mówię se, to będę starał się bardziej świadomie. Bardzo serdecznie dziękuję, pakujemy się, sprzątamy, wszystko ubieramy. Dzięki bardzo i do zobaczenia następny raz.